Święta to czas, w którym całkiem obcy sobie ludzie otwierają serca dla siebie nawzajem. Są dla siebie mili i uczynni, a czasem poza zwykłymi odruchami ludzkiej życzliwości robią nawet coś więcej. Tak jak w przypadku młodej włocławianki, która na święta chce podarować dzieciom uśmiech.
Pomysł na akcję charytatywną zrodził się w mojej głowie mniej więcej w wrześniu tego roku. Zgłosiłam się do MOPR-u właśnie z, z tym pomysłem, no, gdzie zostałam bardzo ciepło przyjęta i pracownicy socjalni zaczęli wybierać z każdej sekcji po jednym dziecku, u którego właśnie w pokoju będę malowała różnego rodzaju postacie bajkowe. Znaczy dzieci nie tylko chcą postacie bajkowe, bo też się zdarzają motywy kwiatów, poza tym pingwiny z Madagaskaru.
Choć początkowe założenia akcji nie miały w planach przyozdabiania ścian ośrodka przy ulicy Radosnej, to jednak pani Kinga postanowiła to zrobić. We wszystkich pokojach powstały piękne motywy kwiatowe.
Jest to piękna sprawa, jest to piękna rzecz. Rzadko spotkać ludzi, którzy wychodzą z tak piękną inicjatywą dla drugiego człowieka.
Znaczy no pomysł to jest ładny, bo jest miło w pokoju i akurat Natalia, bo Natalia ma córkę na imię, akurat zwraca uwagę na te kwiatki.
Teraz w pokojach hotelowych ośrodka zaczęło tętnić życie. Powstałe rysunki mają ładny wygląd, ale co ważniejsze, mają również charakter terapeutyczny.
Wiemy doskonale, że dobry nastrój, który towarzyszy dziecku, dobre samopoczucie, zadowolenie, komfort przebywania również pozytywnie wpływa na osiąganie lepszych efektów terapeutycznych. Także ta inicjatywa jest szalenie cenna.
Pani Kinga już niebawem planuje kolejną akcję, tym razem związaną z obchodzonym w styczniu Dniem Babci i Dziadka. Projekt zakłada tworzenie kart okolicznościowych i przekazywanie ich podopiecznym domów spokojnej starości. Iwona Bluszcz, Telewizja Kujawy.